Prawda Kanionu. Cześć, witajcie w programie, w którym udowadniamy, że nawet kanion potrafi być mądry. Nie słuchajcie Niekrytego Krytyka. Zaczynamy.
Odcinek drugi. Jajka terrorystki.
Masło jest wszędzie. Sklepy, bazary, szkoły, linie kolejowe, dworce. I wszyscy używają go do jednego. I bynajmniej nie mam tutaj na myśli pieczenia placków ani jajecznicy. Jajka, to one są wszystkiemu winne. To z nich pochodzi masło. Trzeba zniszczyć.
Pamiętajcie, się rozbij przynajmniej jedno jajko, a będzie dobrze.
Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.